Czy te kraje, które wymieniłeś, one mają jakiś zagwarantowany dostęp do tej cieśniny, czy...
Napoleon jak kradł, no przecież piramidy ogołocił, nie? Z marmuru.
By się dorobić, to trzeba nakraść.
No.
No Londyn jest akurat tego przykładem. Dzień dobry, dzień dobry. Kolanek Bartosz, z drugiej strony Dawid Lech, który jeszcze dokonuje szybkiego researchu, człowiek loży kapitalistów, człowiek, który obarwia, ubarwia wszystkie spotkania ciekawymi historiami na temat tego, jak działa świat.
I nie działa tak, jak w telewizji pokazują.
Jeżeli interesuje Cię biznes, przedsiębiorczość, pieniądze, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Głównym partnerem kanału jest Loża Przedsiębiorców. Dołącz do zamkniętej biznesowej społeczności, buduj wartościowe relacje i zdobywaj unikalną wiedzę, która uczyni Twój biznes jeszcze silniejszym. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu.
Aż ten palec to tak grożący palec.
Grożę.
E, dokładnie tak, więc uznaliśmy, e, więc uznaliśmy, że może spróbujemy tymi historiami też się podzielić z wami.
Żebyś nie wierzył.
Jeżeli to widzicie, to znaczy, że dwie poprzednie musiały się wam podobać, no bo to nagrywamy jako trzecie i nie wiemy, czy to zostanie wypuszczone, ale może właśnie zostało wypuszczone. I dzisiaj powiemy o
O cieśninach kluczowych dla gospodarek świata.
cieśniny, bo mówiliśmy wcześniej o kanałach sueskim i panamskim, a cieśniny chyba takie naturalne kanały, można tak też powiedzieć.
Można powiedzieć, no przewężenia, które łatwo kontrolować, które łatwo zablokować i można w ten sposób zaszkodzić światowej gospodarce lub komuś, kto gospodarce, która operuje na tej cieśninie, jest dla niej kluczowa. Nie?
No okej. Jakie są takie najbardziej zapalne cieśniny?
Wiesz co, o których dzisiaj powiemy? No to powiemy dzisiaj o cieśninie Ormuz, cieśninie Malaka, e, cieśninie Gibraltarskiej i może o Bosforze jeszcze powiemy, nie?
No.
To są takie kluczowe.
O, kurwa, jak pójdzie dobrze.
Tak. Może być?
W Bydgoszczy kiedyś był kebab Bosfor, chyba już nie ma.
Bosfor? A to nie wiem, to w Bydgoszczy takie dziwne rzeczy, bo to dziwne połączenie, nie? Bosfor, kebab.
A skąd jest kebab najbardziej kojarzony?
No ale to bardziej z owocami morza, nie? Wiesz, też mogą jakieś z Bosforu to jakieś, nie wiem, krewetki.
Kebab w Europie z Turcji? Znaczy, sorry, z Niemiec.
<laughs> Zdecyduj się!
Kurwa. W sensie w Polsce kebab jest chyba najbardziej popularny, bo zaciągnięty z Niemiec, a w Niemczech wzięli go, tak, a tam go przyprowadzili Turcy.
Niemiecki kebab, no. Gemus kebab. No turecki jest inny niż ten niemiecki, nie?
A cieśnina Bosfor jest w Turcji.
Tak.
No więc to dlatego Bosfor kebab. To ma powód, to nie jest dziwne, to ma sens.
E, to dziwne, no bardziej z owocami morza połączył, nie? Też jedzą Turcy owoce morza, jakieś krewetki, kalmary.
No a jak łączysz Włochy z pizzami, to też możesz połączyć z owocami morza, nie?
I z butami, nie? Nawet kraj w kształcie buta, nie?
No właśnie. Z buta.
No kraj w...
Dobra, bo robimy dygresję, więc... E... <laughs>
<laughs> No dobra, to co, jak zaczęliśmy o tej cieśninie e...
O Bosforze, właśnie, to zaczniemy od końca.
od końca, czyli od Bosforu.
Bosfor, no.
To Bosfor to jest cieśnina, którą zarządza Turcja i jest, można powiedzieć, przepływa przez największe miasto Turcji, jakim jest Istanbul. Dzieli je na pół i prowadzi do Morza Czarnego. I jest bardzo kluczowa dla wielu państw tego basenu, na przykład dla Ukrainy, gdzie zboże było często transportowane, dla Rosji, gdzie flota czarnomorska właśnie mogła wypływać na ocean, czy na, na Morze Śródziemne, a potem na ocean, dla Bułgarii, dla Rumunii, Tak naprawdę wszystkie państwa, które się znajdują, nawet Gruzja, tak naprawdę mają jakiś interes, żeby mieć wolność przepływu w tym obszarze. A ciekawostką jest to, że przez cieśninę Bosfor nie może przepływać lotniskowiec.
Okej, to dwa pytania. Czy te kraje, które wymieniłeś, one mają jakiś zagwarantowany dostęp do tej cieśniny, czy...
Którymś traktatem pokojowym i międzynarodowe traktaty jakby gwarantują. Musiałbym sprawdzić, co to jest.
Okej, a dlaczego nie może żaden lotniskowiec przepływać?
No bo traktaty międzynarodowe zabraniają tego. To jeszcze z czasów y, powojennych, w trakcie wojny, jakby było ustalone, że po prostu wpłynięcie tam lotniskowca za dużą ekspansję sił może generować na tym obszarze.
Okej. Okej, czy można powiedzieć, że Bosfor jest taką cieśniną, która i blokada zaszkodziłaby na tylu wielu osobom i spowodowała taki chaos, że jest na tyle, ile się da, pozabezpieczone tak, żeby czasem nikt, kto rządzi Turcją, nie wpadł na głupi pomysł jej blokowania.
A mógłby wpaść na taki pomysł i wtedy te wszystkie państwa miałyby duży problem, ponieważ zostałyby odcięte od, można powiedzieć, Oceanu Światowego. Mogłyby pływać o Morzu Czarnym, ale nie przepłynęłyby przez Turcję. Nawet w, w czasach bardzo nam odległych były takie historie, że Turcy rozciągnęli, czy to nie Turcy, to jeszcze Imperium Osmańskie bodajże było, że rozciągnęli wielki łańcuch przez cieśninę i nie można było przez nią pływać, nie? Więc po prostu była zablokowana w sposób taki, można powiedzieć, fizyczny.
Jak to się skończyło?
Państwa, dla których interesem żywotnym było pozbycie się tego łańcucha, miały moc sprawczą, żeby wymusić na operatorze cieśniny usunięcie tego łańcucha, może tak ujmijmy, tak?
Pięknie, prawie że prawniczym językiem. No dobra.
No bo nie wiedziałem, w których latach to się zadziało, więc chciałem z tego jakoś wybrnąć, nie?
Która jest druga według ciebie najbardziej zapalna?
Która jest druga najbardziej zapalna?
No.
Może istotna, nie?
Istotna.
O, cieśnina Malaka. To jest cieśnina, która znajduje się na południe od Singapuru i przez tą cieśninę przepływa trzydzieści procent światowego handlu. Tak naprawdę więcej można powiedzieć niż nawet chyba przez kanał Sueski.
Okej.
Jeżeli chodzi o cieśninę Malaka, to też jest ona kluczowa dla Chin i ona jest dużym problemem dla Chin, ponieważ jest kontrolowana obecnie przez wojska, może flotę Stanów Zjednoczonych, ponieważ oni tam stacjonują w pobliżu i jakby mają tam moc sprawczą.
Mhm. Okej.
I zablokowanie tej cieśniny spowoduje zablokowanie handlu Chin z Europą. Pozostanie im tylko droga przez zamarzniętą północną drogę nad, nad Rosją. Więc tak naprawdę kontrola cieśniny właśnie Malaka ma duże przełożenie na gospodarkę Chin. Jeżeli zablokujesz im cieśninę Malaka, utrudnisz im pływanie, ona ma chyba najszersze, najwęższe miejsce w okolicach czterdziestu kilometrów, nie?
Czy jest szeroka?
Szeroka, ale możliwa do zablokowania, nie?
Mhm.
czterdzieści kilometrów potrzebujesz trochę większej flotyli tak naprawdę, żeby ją obstawić i okrętami wojennymi, plus możesz sobie lotnictwo zainstalować na pobliskim lądzie i tak naprawdę no, nie za bardzo przepłynie ci większy okręt, a już tym bardziej jakiś kontenerowiec czy masowiec. Nie? Więc kontrolując cieśninę Malaka, kontrolujesz handel chiński.
Chin z Europą. Nie? I tak samo w drugą stronę, nie tylko handel towarów z Chin do Europy, ale też ropę naftową, którą Chiny kupują na Bliskim Wschodzie. Więc jakbyś chciał odciąć Chiny od dużych ilości dostaw ropy, blokujesz cieśninę Malaka i tak naprawdę Chiny mogą tylko i wyłącznie pozyskiwać ropę od Rosji, a infrastruktura z Rosją nie jest na tyle rozbudowana, żeby zapewnić sto procent obsługi chińskiej gospodarki w ropę naftową. I Chiny jakby rozumieją ten problem i już są plany budowy kanału na północ od cieśniny Malaka, bodajże przez Kambodżę.
Mhm.
Albo Kambodżę, albo Tajlandię, chyba Tajlandię.
Albo Tajlandię, czy...
No to tutaj moja pomyłka. Przez Tajlandię. Dość podobna złożoność jak budowa kanału panamskiego, też właśnie przez podobny obszar. Może nie tak górzysty jak tam, ale nadal jakby trzeba się po prostu przebić przez ląd i prawdopodobnie będzie trzeba zrobić um, pochylnie.
Okej, czyli sobie potwierdziliśmy, że chodzi o Tajlandię, kontynuuj.
No na razie Chiny tam planują, ale jeszcze jakby tutaj tej sprawy nie, nie rozwinęły, bo przez Tajlandię planują ten przekop, ale nie rozwiązuje to problemu, bo pamiętajmy, że Chiny mają jeszcze problem z innym krajem. Wrogiem są Indie, a Indie kontrolują zaraz za jakby odcinkiem tajlandzkim jeszcze kolejne wyspy, które tam się znajdują. Więc problem, problem Chin jeszcze jest dalszy, bo nawet jeżeli przedostaną, nie, nie będą przepływać przez cieśninę Malaka, to dalej jakby nawet jeżeli przepłyną przez Tajlandię, to będą musiały przepłynąć w okolicach Andamanów, czyli wysp, które należą do Indii i jakby które kontroluje im przeciwne dla nich mocarstwo, bo Indie jednak są odwiecznym, można powiedzieć, historycznym sporze z Chinami. Zawsze walczą o dominację w Azji i tak naprawdę są dwa największe narody świata w tej chwili. Więc no najbardziej liczne, tak?
Najbardziej liczne.
I jakby też prawdopodobnie w tym stuleciu będą też największe gospodarczo. No bo jednak ponad miliard ludzi, jeden i drugi naród tak naprawdę liczy. Więc nawet jeżeli Chiny przebiją się i zrobią sobie ominięcie cieśniny właśnie Malaka i będą przepływać przez Tajlandię, to nadal będą miały problem wypłynięciem na, do Zatoki Bengalskiej właśnie na Ocean Indyjski ze względu na wąskie przesmyki, które są w obszarze wysp Andamana. I teraz jak Chiny chcą sobie z tym problemem jeszcze dalej sobie radzą? No bo tutaj rozważają, jakby widzą, że można ich zablokować na e, cieśninę Malaka, tak? Zablokować ich gospodarkę.
No.
Dlatego Chiny tutaj górą, jakby przez góry i do Pakistanu zbudowały autostradę plus kolej i jakby wykupiły prawa i do portu w Pakistanie, Gwadar.
Okej, czyli żeby w razie czego nie ładować na statków na wschodnim wybrzeżu, tylko przerzucić do Pakistanu i dopiero tam ładowanie.
Tak. Wszystko przez góry. Tak, wszystko mogą transportować przez góry, dlatego Pakistan,
Jest to raczej zapasowe rozwiązanie, bo chyba też dużo droższe, nie?
ale używane cały czas, nie? Bo, bo możemy tak, mamy bliżej w ogóle do jakby państw Zatoki Perskiej, stamtąd, z Pakistanu.
Okej.
Dwa, Pakistan to wróg Indii, więc dogadują się z wrogiem swojego wroga, można powiedzieć. Więc to jest ich sojusznik w tej, w tej sytuacji. No i wspierają ich gospodarkę, więc gdzieś tam ich, można powiedzieć, gospodarczo też kolonizują. Więc ten port Gwadar jest portem militarnym, który posiadają właśnie tam Chiny i portem morskim, takim typowo, które mogą ekspansję gospodarczą prowadzić. Nie? Więc w ten sposób jakby Chiny omijają ten przesmyk, tą cieśninę właśnie Malaka, która stanowi dla nich olbrzymi problem. Bo tak naprawdę mogą popłynąć jeszcze drogą północną, no ale spójrz na mapę, co jest na drodze północnej. Tam masz z kolei inną e, cieśninę, która jest pomiędzy właśnie dwoma krajami, jakim jest Rosja i U S A.
Czyli cieśnina Beringa.
Dokładnie. Tam masz cieśninę Beringa, więc jeżeli nawet doszłoby do dużego konfliktu Chin z U S A i Amerykanie by zablokowali cieśninę Malaka, a Chiny by chciały e, ominąć to na przykład kanałem przez e, Tajlandię, to mają po drugiej stronie Indie, które nie są im przychylne, więc tam już się blokują. Jak, wy, jak przejadą przez Pakistan, to mogą dostać się na Bliski Wschód, więc mogą transportować ropę i towary tamtędy. To jest jedyna ich droga, ale nadal jeżeli będą w konflikcie z Indiami, to może to stanowić problem. A z drugiej strony mają cieśninę Beringa, której no jest obok jest tam Alaska amerykańska, więc tak naprawdę lotnictwo amerykańskie nawet może operować i niszczyć ich statki, więc tak naprawdę od tej strony patrząc, Chiny są w wielu stronach zablokowane, dlatego tak bardzo walczą o połączenia lądowe właśnie z Europą przez Rosję. Na przykład. I ten właśnie jedwabny szlak.
Jakoś niedawno czytałem, że chyba siedemdziesiąt procent substancji czynnych, które jest w lekach, które spożywamy jako Polacy, czy nawet produkujemy też tutaj w naszych, jak się nazywa fabryka farmaceutyczna, mają jakąś swoją nazwę, czy nie? Po prostu, no dobra, leków produkowanych w Polsce pochodzi z Chin.
Mm. Mhm.
Chodzi o to, że gdyby Chińczycy chcieli yy, <laughs> zabić bardzo szybko Europejczyków, to po prostu mogliby nie, nie dystrybuować tych substancji czynnych. I po prostu mówimy, pomyślałem o tym w kontekście, jak mówisz o tym w przypadku jakiegoś konfliktu, nie? Gdyby Chiny miały zablokowaną możliwość eksportowania swoich towarów, no to generalnie wszystkich towarów, nie? Więc na nas też by...
Wiesz co, czy zabić, ale to też jest takie przełożenie, nie? Zablokujemy wam leki.
No.
I teraz, jeżeli ty masz taką obawę, że twoje społeczeństwo będzie mogło umierać, bo brakować będzie im leków, no to tamta strona ma na ciebie przełożenie duże. Możesz na przykład naciskać na Amerykanów na pokój.
Mhm.
Możesz jakby opowiedzieć się po tej stronie. Słuchajcie, dajcie nam te odczynniki, my się chcemy leczyć, staniemy po waszej stronie. Scenariuszy jest wiele, nie? Więc jakby nie powinno się dopuszczać do sytuacji, w której inne państwo ma na ciebie tak silny wpływ, a w tej chwili, no, jeżeli chodzi o Chiny, to one mają duży wpływ na światową gospodarkę i tak naprawdę wiele elementów nie może powstać bez elementów z Chin, nie? Więc tak naprawdę globalizacja spowodowała również uzależnienie od Chin.
I od y, końca kadencji Obamy i od początku kadencji, y, kadencji Trumpa Amerykanie próbują zrobić ten decoupling, czyli odciąć się jakkolwiek od dostaw z Chin. Zaczęli właśnie od mikroprocesorów i innych elementów i tak stopniowo próbują przywrócić łańcuchy dostaw, które są niezależne od Chin. Nie?
Mikroprocesory są z Chin czy z Tajwanu?
Z Tajwanu, ale Chińczycy próbowali robić swoje procesory, nie?
Okej.
Ale doszło do takiego, do takiej sytuacji, w której Amerykanie uchwalili ustawę, w której jeżeli pracujesz przy produkcji mikroprocesorów w Chinach, to stracisz amerykańskie obywatelstwo i miałeś czas na opuszczenie Chin jakiś tam dość krótki.
Okej.
Więc Chiny zostały w bardzo szybkim czasie pozbawione fachowców od mikroprocesorów. Więc ich rozwój został w tej kwestii zahamowany. Stąd te, te, te napięcie o Tajwan.
Ale Stany chyba też robią na... No bo obecnie topką, jeżeli chodzi o mikroprocesory, jest Tajwan technologicznie.
Jeżeli chodzi o rozmiar, tak? Jeżeli chodzi o mik-
No. No, generację po prostu oni są jakby najbardziej zaawansowani technologicznie. Chyba z tego co wiem, wiem, że Tajwan ma jakąś umowę ze Stanami, ale oni nie produkują, no jakby teraz przenoszą fabryki do Stanów, ale to nie będą te najwyższej generacji, zawsze tylko zawsze trochę niżej niż te na Tajwanie, no bo Tajwan by nie chciał sobie tak wypuścić z rąk y, swojej przewagi technologicznej, która trochę ich też zabezpiecza, nie?
zabezpiecza, ale budują fabrykę w Stanach też na, na tą ewentualność właśnie te T S M C, nie?
Tak, ale to nie najnowsze, tylko zawsze tam chyba jedna czy dwie generacje wstecz.
No ogólnie większość procesorów jakby powstaje na Tajwanie i jakby to jest element, który ciężko gdziekolwiek indziej odtworzyć, nie? Tak naprawdę
Te procesory, które nam napędzają komputery, samochody, pralkę, ale i rakietę i wszystko inne.
pralkę, rakiety, wiesz? No ale właśnie problem był właśnie ostatnio, jak wybuchła wojna na Ukrainie, że nagle się okazuje, że bombę zwykłą można łatwo wyprodukować i odtworzyć, ale nagle się okazuje, że żeby wyprodukować rakiety precyzyjne, potrzebujesz mikroprocesorów, których tak dużo nie ma, nie? I nagle się okazuje, że musisz kontrolować dostęp, dostęp do tych procesorów, bo jeżeli nie będziesz ich miał, to nie będziesz mógł produkować nowoczesnego uzbrojenia i twoje najnowocześniejsze czołgi, samoloty, okręty są bezzębne, nie? Więc y, nagle się okazuje, że to mikroprocesor prowadzi, będzie wojnę i jest prochem tego wieku, nie?
I by spowodowało, że w przypadku większego konfliktu, no my jako konsumenci raczej mielibyśmy do niego mniejszy dostęp i nagle czteroletni telefon byłby topką.
Fajny, no ale słuchaj, no było na przykład na początku właśnie wojny yy, na Ukrainie yy, sytuacja wyglądała w ten sposób, że Rosjanie kanibalizowali pralki, żeby wydostać jakieś proste mikroprocesory do jakiegoś uzbrojenia, nie?
Fajny i raczej, bo nowego nie ma.
Po prostu jakby tak byli zdeterminowani, żeby móc produkować, że uszkadzali jakieś funkcjonujące urządzenia, żeby wydobyć z nich mikroprocesor, nie?
Jeżeli chcesz, by o Twoim produkcie, usłudze, Twojej firmie lub evencie dowiedzieli się widzowie i słuchacze naszego kanału, to napisz do nas na kontakt małpa uniwersum kropka com. Czekamy na Twoje zgłoszenie.
A propos tego, co powiedziałeś z cieśniną Beringa, coś jeszcze jest z niej newralgicznego, czy to jest raczej taka śmieszna granica między Rosją i U S A dla ludzi, którzy chcieliby uciec z Rosji na Alaskę i mają...
No jest to brama do drogi północnej, tak? Czyli drogi...
Ale, ale droga północna jest faktycznie uczęszczana, czy to jest taki hipotetyczny szlak?
Wiesz co, Rosjanie tam utrzymują y, lodołamacze, nawet atomowe, próbują cały czas ten, tą żeglowność tam zwiększyć, ale to jest raczej obecnie jeszcze marginalny szlak. On nie jest jakiś taki mocno uczęszczany.
No przede wszystkim wyobraź sobie, że płyniesz większość czasu przez bezludzia.
Mhm. I w pizgawicy.
Jakby nie masz po drodze żadnych portów. Tak, i zima, możesz utknąć tam, tak naprawdę liczysz na to, że przypłynie e, okręt lodołamacz i, i jakby będzie łamał ten lód. Ruscy jak zwykle mogą o czymś zapomnieć, może coś nie zadziałać. No i po prostu zostaniesz skazany na naturę. Dodatkowo wyobraź sobie, że dzieje się wypadek na statku, nie? I teraz wyobraź sobie, że liczysz na Straż Przybrzeżną z Federacji Rosyjskiej na jakichś zamarzniętych terenach.
Tak. Pomoc.
Rosjanie tam nie mają mocy sprawczej i raczej nie pomogą ci, więc po prostu ty zamarzniesz albo twój statek zatonie i nikt ci nie pomoże, nie? Więc jeszcze wiele lat popłynie, zanim tak naprawdę ta trasa będzie mocno uczęszczana.
No.
Musi nastąpić drastyczne ocieplenie klimatu.
Dobra, to na, dosłownie tylko na wzmiankę cofnijmy się do tego Bosforu, który mógłby zablokować dostęp do Światowego Oceanu wielu krajom, ale jeszcze jest drugie miejsce, które mogłoby zablokować, czyli Gibraltar, na którym do dzisiaj, mimo że jest terytorium Hiszpanii, mają władzę Wielka Brytania i jej...
Czy terytorium? No obok Hiszpanii się znajduje.
No przepraszam, tak, no tak, to jest obok, no tak.
Terytorium jest brytyjskie, nie?
Ale jakby patrząc tak łopatologicznie, możemy powiedzieć, że to jest fragment w Hiszpanii, który trzymają Brytyjczycy i, i nie chcą oddać.
No Półwyspu Iberyjskiego. No są tam napięcia nawet do dzisiaj dyplomatyczne właśnie pomiędzy Hiszpanią a Wielką Brytanią.
Sojusznikami, jakby nie patrzeć.
No w jednym sojuszu wojskowym w NATO, tak?
Mhm.
Ale oni prowadzili wiele wojen tak naprawdę, nie? Jakby są naturalnymi też oponentami. Nawet chyba
No obie też są krajami morskimi, nie? Więc potęgami morskimi.
potęgami morskimi. Nawet wie, było tak, że Wielka Brytania stała się potęgą w momencie pokonania floty hiszpańskiej. To była bitwa pod Trafalgarem, nie?
No dobra, ale do tego Gibraltaru wróćmy. Co jest...
No to, to, to jakby jest pozostałość właśnie po Imperium Brytyjskim, kiedy Brytyjczycy posiadali naprawdę sporą część świata, chyba z dwadzieścia pięć procent świata posiadali w pewnym momencie, więc byli największym imperium chyba w historii. Nikt im to nie dorównał w tej kwestii.
Dlatego Londyn taki ładny.
Londyn, no nas wozili z całego świata, tak? Jakby to widać te bogactwo, ale to raczej jest...
Ale zobacz, ale w przypadku Londynu sprawdza się powiedzenie takie typowo januszowe, że no kurwa nakraść się trzeba, żeby...
No nas wozili tego z całego <laughs> świata, tak? No w, w muzeach masz i zabytki.
Żeby się dorobić, to trzeba nakraść.
No
No Londyn jest akurat tego przykładem.
myślę, że Paryż też, nie? To jakby Napoleon jak kradł, no przecież piramidy ogołocił, nie?
No też.
Z marmuru. Przecież na piramidzie Cheopsa został tylko ten, ten czubek, ten trójkącik na górze, nie?
Mhm.
A ona cała była pokryta kamieniem, ale to Napoleon sobie rozebrał, nie? Więc jakby wyczyścili tą piramidę. Ale wracając do tego Gibraltaru, no to to jest pozostałość właśnie kolonialna, gdzie Brytyjczycy panowali nad właśnie kluczowymi obszarami istotnymi dla floty morskiej do transportu, tak? Mamy cieśninę, przez którą, którą łatwo można zablokować, a z Gibraltaru można wręcz rozstawić działa i jeżeli płynie ci nieprzychylny statek, to po prostu go strzelać i zatopić. Ona jest dość wąska, nawet myślano w pewnym okresie, czy nie zbudować mostu pomiędzy właśnie Gibraltarem a Marokiem, tak.
Mhm. Maroko?
I, i jakby bardzo, ta cieśnina, tam cieśnina jest, tam, tam jest duż, duża głębokość i to jest taki największy problem, że nie ma jak tego mostu pośrednio podeprzeć. Ale były takie plany, nawet były gdzieś kiedyś czytałem taką teorię na pograniczu spiskowych albo jakichś takich mocno kreatywnych, Że myślano o zablokowaniu cie, cieśniny, żeby na przykład osuszyć ten obszar, na przykład Morza Śródziemnego, nie?
Okej.
No bo mamy z jednej strony tak naprawdę wpływała tylko woda do, przez Gibraltar do Morza Śródziemnego z Oceanu Atlantyckiego, a z drugiej strony masz kanał Sueski, który tak naprawdę łatwo zasypać, nie?
Mhm.
Więc y, były takie teorie właśnie i pomysły gdzieś tam jakby pojawiały się wśród naukowców, że można taką teoretycznie taką sytuację zrobić, że można osuszyć basen Morza Śródziemnego albo zmniejszyć jego ilość wody.
Coś, żeby nie było w ogóle wody?
Nie wiem, czy w ogóle, no myślę, że to, to wiele pokoleń musiało minąć, żeby ta woda się tam wyparowała stamtąd, no z jezior nie znikają, nie?
No. Ale to myślę faktycznie, myślę, że faktycznie bardzo kreatywna teoria.
No to nie, teorii takich masz wiele, nawet przecież na Saharze był pomysł, żeby z tej dużej pustyni, która jest, bo ona jest tam częściowo taka dość głęboka i poniżej poziomu morza, żeby atomówkami wyryć po prostu połączenie z Morzem Śródziemnym i ją zalać.
Tak. Znaczy w ogóle z Saharą chyba jest tak, że to, to jest dosyć młoda pustynia, nie? Ona jeszcze w czasach wczesnoegipskich chyba jeszcze nie była pustynią, tylko... Czy bo po dygresji byliśmy. Dobra, ale to jakby wracając też do tego Gibraltaru jeszcze, żeby nie, nie, nie uciekać w dygresję. Jak to się stało, że Brytyjczycy mają na dzisiaj do niego dostęp i że jest to faktycznie ich terytorium i że w trakcie ich dekolonizacji to nie zostało przekazane Hiszpanii?
No myślę, że to wynika z dużej determinacji Wielkiej Brytanii, że koniecznie muszą panować nad tym obszarem, ale Hiszpanie się po prostu zrzekli na mocy któregoś tam z traktatów, chyba to był Utrecht z tysiąc siedemset trzynastego, w którym jakby przekazali władzę nad tym terytorium do Wielkiej Brytanii i od tego czasu Wielka Brytania włada tym obszarem. I teraz jeżeli chodzi o ten obszar, to tak naprawdę z Gibraltaru możesz kontrolować cały ruch pomiędzy Morzem Śródziemnym a Atlantykiem. Tak naprawdę nic nie przepłynie bez twojej, powiedzmy, zgody. A twoja zgoda polega na tym, że jeżeli kogoś nie chcesz przepuścić, to możesz go po prostu ostrzelać z Gibraltaru, tak?
Mhm.
Możesz użyć artylerii zwykłej, tak? I to nie jakiejś nie wiadomo jak potężnej, więc kontrolujesz po prostu wyjście i wejście do, do Morza Śródziemnego, więc tak naprawdę kontrolujesz ruch dla wielu krajów, od Francji, Włoch, Cypru, po, przez, przez kraje bliskowschodnie, Liban, Izrael, Egipt i, i cała reszta.
Okej, czyli lepiej, żeby tą kontrolę miała Wielka Brytania niż Hiszpania.
Czy wiesz co, czy lepiej? To, to jest kwestia...
W sensie mówię lepiej pod kątem, że mogą być bardziej tani.
Dla Wielkiej Brytanii może to lepiej.
No dla Wielkiej Brytanii to jest na pewno idealnie.
A czy dla mnie, czy dla z perspektywy polskiej, biznesu polskiego, czy to jest Hiszpania, czy to jest Wielka Brytania? Myślę, że większego znaczenia nie ma. Oba kraje to są nasi sojusznicy, nie? Więc jakby w, i sojusznicy Stanów Zjednoczonych.
No, Hiszpanie bardziej temperamentni, wiesz.
Ale
Napiją się sangrii.
i powiedzą, a płyńcie sobie przez ten kanał.
A kurwa. Jolo.
Tak, no w sumie tak, no mają obok plażę, nie?
Albo będą mieli siestę i co? I nagle, <laughs> i nagle wiesz, stwierdzą, że kurde, zablokowana cieśnina, ty, ale między dwunastą a czternastą przepłyniemy, bo tam nikt nie będzie.
I zamknięte.
Pff.
<laughs> Hiszpanie nie ogarniają tematu, nie?
No, dokładnie.
Ja myślę, że jakby nie ma tam takiej kontroli, <laughs> jeżeli chodzi o te szlaki, ten szlak w tym miejscu, ale w przypadku kryzysu jakiegoś wielkiego typu duża wojna, duży konflikt, masz, posiadając kontrolę nad tym obszarem, masz dużą moc sprawczą, żeby zablokować ruch.
Ciekawe, że Wielka Brytania nie mia-, nie miała tej samej determinacji, żeby Hongkong utrzymać do dzisiaj.
Wiesz co, z Hongkongiem to jest w ogóle dłuższa historia, bo Hongkong został przekazany po wojnach opiumowych na sto pięćdziesiąt lat.
Dlatego nie poruszajmy dzisiaj. Tak, i to się skończyło jakoś w dwa dziewięć, ale to niedawno stosunkowo, nie?
No i to się minę, to minęło i Brytyjczycy w dziewięćdziesiątym siódmym doszło do przekazania.
W dziewięćdziesiątym siódmym chyba, no?
Była taka oficjalna celebracja tego, że Hongkong przechodzi do Chin, ale Brytyjczycy zapewnili prze, w ramach tego przekazania, że tam zostanie zachowany ustrój, jaki panował, nie?
Tak. No to trochę już nieaktualne.
Czyli i jeszcze jakieś pozostałości tego są, ale Chińczycy tam mocno, że tak powiem, skorumpowali ten obszar.
Myślę, że protesty w dwa tysiące osiemnastym nie bez powodu się brał. To był dwa tysiące osiemnasty jeszcze przed... Były takie, no, takie ostre protesty.
Przed kowidem było. Nawet chyba wcześniej były też te duże protesty.
No.
Coś mi świta, że w dwa tysiące czternastym, piętnastym też coś takiego było, nie? Jeżeli chodzi o Hongkong.
Dobra, teraz ostatnia cieśnina, która jest chyba najważniejsza z punktu widzenia każdego petrolheada, czyli cieśnina Ormuz.
Cieśnina Ormuz, ona znajduje się tutaj w okolicy Emiratów Arabskich i, i Iranu. I tak naprawdę oba te kraje są w stanie zablokować tą cieśninę. Głównie tutaj obawy są co do Iranu, że Iran w przypadku dużego konfliktu mógłby zatopić tam jakiś statek i zablokować tą cieśninę, bo ona w najwęższym miejscu ma trzydzieści dziewięć kilometrów szerokości tak naprawdę. Więc zatopienie tam kilku statków mogłoby sparaliżować handel ropą międzynarodowy, bo przez cieśninę Ormuz przepływa dwadzieścia procent światowej ropy naftowej. I do Chin, i do Ameryki, i do Europy. Nie? Masz ropę z Kuwejtu, masz ropę z Arabii Saudyjskiej, masz ropę z Iraku. Więc naprawdę olbrzymie ilości tego surowca, który jest kluczowy dla światowej gospodarki. Nie?
Dobra, ale to z tym Iranem, bo powiedziałeś, że dlaczego, dlaczego akurat bardziej Iran niż Emiraty Arabskie?
Wiesz co, Emiraty Arabskie są raczej krajem nastawionym prozachodnio, tak? I raczej wspierający obecny status quo i właśnie Pax Americana, który funkcjonuje na świecie. A jeżeli chodzi o Iran, no to raczej on podważa to, co się dzieje na świecie i jakby chciałby troszeczkę zmienić ten system. Więc zawsze jest na drodze do tego, żeby dokonać pewnego resetu i poprawy i nowego przetasowania. I takimi krajami jest właśnie Iran, Rosja, Chiny i pewnie jeszcze ktoś by się tam znalazł, typu jakiś Kim z Korei albo ktoś tam na Kubie na przykład. Nie?
Właśnie jak odpowiadałeś, znaczy opowiadałeś o tym, to wpisałem do czata G P T, żeby podał szacunkową liczbę osób, która by zginęła, gdyby wszystkie cieśniny na świecie zostały zablokowane.
No i co, strzelam, będzie parę milionów osób?
Jest tak, szacunkowa liczba osób, które mogłyby zginąć w wyniku globalnej blokady cieśnin, mogłaby sięgać od kilkuset tysięcy do kilku milionów w zależności od długości trwania blokady i skuteczności działań zaradczych. W skrajnych przypadkach przy długotrwałej blokadzie liczba ofiar mogłaby przekroczyć nawet dziesięć milionów ze względu na niedobory żywności, kryzysy energetyczne i wynikające z nich konflikty oraz problemy zdrowotne. Czyli takie kurde cieśninki, a jaki bat na ludzkim padole.
No ale to przykład właśnie wojny na Ukrainie, nie? Tam akurat Rosjanie blokowali wyjście z Morza Azowskiego na przykład i tam bardzo dużo zboża było transportowane.
Tak. Dla Bliskiego Wschodu.
No Egipt na przykład właśnie, o którym wcześniej rozmawialiśmy.
Tak.
Tak naprawdę no kontrolując cieśninę Bosfor, która jest właśnie w Turcji, no to kontrolujesz tak naprawdę głód na obszarze Afryki Północnej na przykład. Nie? Jesteś w stanie wpłynąć na to, co, jaką politykę ma Egipt przykładowo. Nie? I to już na przykład daje ci przełożenie takiej Turcji na wiele spraw. Nie? Więc kontrola cieśniny pozwala ci wpływać na wiele różnych takich z pozoru niezauważalnych spraw. Nie? Narzucasz komuś swoje zdanie, bo inaczej jego ludność będzie głodować. Narzucasz komuś swoje zdanie, ponieważ odetniesz mu dostęp do ropy naftowej. Narzucasz komuś swoje zdanie, bo nie będzie miał produk- półproduktów do produkcji leków, nie? O których mówiłeś wcześniej. Więc y, tak naprawdę nie musisz y, panować nad całym oceanem i nad całym obszarem. Wystarczy, że przyczaisz się w miejscu, w którym jest zwężenie, w którym dochodzi do zagęszczenia tego transportu i tam robisz blokadę i tak naprawdę ty decydujesz, kto przepłynie dalej, a kto nie.
I myślę, że tym byśmy zakończyli ten dzisiejszy wywód.
Okay.
<laughs> Jak gangster. Okej. Panie, panowie, Dawid Lech, nasz tutaj naczelny lożowy geopolityk.
Może nie geopolityk, ale entuzjasta tematu i jakby lubię zgłębić się troszeczkę bardziej w temat i rozeznać, a nie zawsze wierzę jakby w tą oficjalną wersję wydarzeń, która jest tylko wytłumaczeniem dla ludzi pewnych postępowań polityków. Nie?
No i mam nadzieję, że nasi widzowie również, nie chcę powiedzieć, że dobrze się bawili, bo to są zbyt poważne tematy, zwłaszcza gdzie gadaliśmy o śmierci ludzi przed chwilą, ale że wyciągnęli z tego e, równie fajną frajdę jak, jak my.
No jeżeli zainteresuje ich temat, to możemy właśnie poprzez właśnie kanały i cieśniny pójść dalej, już jakby tłumaczyć inne zawiłości geopolityki, bo to jest dobry podkład.
No i dobrze, no i elegancko. To next time.
Do zobaczenia.
Siemano.